Shiba Inu to, jak wiecie, jeden z dwóch memów, które zdecydowałem się kupić przed nadchodzącą hossą. No i pewnie tutaj zastanawiacie się, dlaczego osoba, która zwykle stawia na fundamenty i innowacyjność, inwestuje w tego rodzaju kryptowaluty. Powód jest generalnie bardzo prosty, bo to, że niektóre altcoiny są tworzone w celach humorystycznych, nie znaczy, że nie dadzą mi zarobić, dlatego czasami no, warto odsunąć na bok swoje przekonania czy preferencje na rzecz potencjalnych zysków, no bo jesteśmy tutaj przede wszystkim po to, żeby zarabiać, a nie myśleć o tym, na czym zarabiamy. Także nie chciałbym być w gronie tych zamkniętych na obiektywizm inwestorów przepuszczających okazję za sprawą na przykład swoich preferencji, dlatego Shiba Inu postanowiłem zainwestować, również dlatego, że jest to jeden z niewielu memecoinów na rynku, które moim zdaniem mają pewną rację bytu. Film rzecz jasna nie jest poradą inwestycyjną, a prywatną opinią. Jeżeli to rozumiesz, no to działaj samodzielnie, bądź świadomy ryzyka związanego z inwestowaniem w kryptowaluty. Przechodzimy do sedna i wracamy do Shiba Inu, czyli do tego, o czym chciałbym Wam dzisiaj tutaj powiedzieć. Otóż mamy tutaj przede wszystkim trzy podstawowe tokeny, Shiba Swap, N F T, no i rzecz jasna Shibarium, a więc rozwiązanie polegające na zbudowaniu warstwy drugiej na Ethereum, które przetransformowało niejako Shibę z memecoina w pełnoprawny ekosystem za pomocą kolejnych przydatnych produktów od gier blockchainowych poprzez metaverse i zdecentralizowaną giełdę na przykład. Także tutaj mało osób nie interesujących się bezpośrednio Shibą tak naprawdę wie, że nie jest to już tylko i wyłącznie memecoin, ale i tak naprawdę pełnoprawny blockchain. Co to wszystko oczywiście ma tutaj na celu? No, poza rozwojem ekosystemu umożliwi to lepszą dystrybucję aplikacji, nada tokenom użyteczności, obniży opłaty i zoptymalizuje prędkości. Wszystko to rzecz jasna z wykorzystaniem bezpieczeństwa sieci głównej Ethereum. Oczywiście większość z Was zapewne bardziej interesuje mechanizm spalania, bowiem dzięki Shibarium mamy możliwość palenia tokenów w ramach opłat transakcyjnych. Na tym oczywiście nie koniec, bo w planach jest także launch ekosystemowego stablecoina i wiele innych rzeczy. My jednak skupmy się na wspomnianym spalaniu. Ten mechanizm w przypadku Shiby pali na chwilę obecną biliony tokenów. Jest to tak naprawdę jeden z niewielu takich mechanizmów na rynku, które przekładają się na realne wyciąganie monet z obiegu, dlatego e, uważam, że finalnie nawet i long-termowa inwestycja w Shibę na lata może przynieść dość nieoczekiwane na ten moment rezultaty. Ja osobiście poza trzymaniem Shiby pod e, hossę staram się na każdej giełdzie, w każdym portfelu zostawić po kilka dolarów w Shibie, tak na wszelki wypadek. Oczywiście potem usuwam Shibę z takiego portfela i mam cichą nadzieję, że za kilka lat będę miał miłą niespodziankę. Oczywiście robię tak w zasadzie od czasu, gdy zacząłem żałować po tych dziesięciu latach, że nie zostawiłem sobie gdzieś na przykład pięćdziesięciu eterów, które na tamten czas i tak były gówno warte.
<laughs> Wróćmy jednak do sedna dzisiejszego wideo, a więc do korekty. Jak wiecie, na rynku nie działo się ostatnio za dobrze, tak więc większość z Was pewnie czaiła się na swoje ulubione coiny. Ja osobiście w tym czasie działałem na low capach, memecoinach z małą kapitalizacją, by nieco zabić czas, bo mimo wszystko nie wróciliśmy i nie wrócimy już do poziomów, na jakich mam swoje zakupy na ten moment uśrednione. Oczywiście nie znaczy to, że nie analizuję tego, co dzieje się w topce i tutaj jak spojrzycie sobie na notowania Shiby, to dojdziecie do wniosku, że jest to jeden z tych niewielu projektów high-capowych, które nie zaczęły jeszcze rosnąć. Do tego dochodzi oczywiście start Shibarium, potężne spalanie i fakt, że Shiba także została dotknięta korektą. Czyni to w moim mniemaniu jedną z lepszych okazji do wejścia w altcoina z czołówki na tym etapie rynku. Shiby w portfelu po tych ostatnich spadkach miałem mniej więcej pięć tysięcy czterysta dolarów. Postanowiłem jednak skorzystać z okazji i przeznaczyłem kolejne pięć tysięcy na doinwestowanie, z tym, że przezorny zawsze ubezpieczony, to też moją strategią było wrzucanie po tysiąc dolarów dziennie każdego kolejnego dnia korekty, aż do momentu, gdy wykres nie zacznie palić się na zielono, zamiast wchodzenia od razu całą kwotą. Dlaczego, dlaczego w taki sposób? No, yy, dlatego, że nie byłem w stanie przewidzieć optymalnego dołka tej korekty. Na ten moment mam już yy, dorzucone tutaj do tej puli dwa tysiące dolarów i zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać pod wieczór. Jeżeli nic się nie zmieni, to dorzucam kolejny tysiąc puli. Jeżeli okaże się, że korekta się skończyła, no to zostawiam resztę pieniędzy na coś innego. Jeżeli z kolei korekta potrwa nieco dłużej, a ja wyczerpię swoje środki, no to najpewniej dorzucę kolejne pięć tysięcy. Są to pieniądze przeznaczone na nowe alty, a także częściowo na Celestię, której nie udało mi się kupić. Po airdropie wszedłem jednak w Neutrona na Kosmosie po trzy dziesiąte dolara. Jest to ważny dla ekosystemu projekt, także zakładałem, że ta inwestycja będzie dobrą alternatywą dla przegapionej Celestii i jak tylko odebrałem airdropowe tokeny, wrzuciłem trochę grosza w tego altcoina, tym samym pozbywając się takiego syndromu przegapionego pociągu, bo na dzień dzisiejszy Neutron stoi już powyżej dolara trzydzieści. Być może jak zawsze działam nieco na pochybel, jednakże moim zdaniem dużo lepiej jest wejść w Shibę po tak długich spadkach niż wchodzić na przykład w jakiegoś turbogema z czołówki po dużych wzrostach. Tak czy inaczej sytuacja wygląda w miarę fajnie, bo na niektórych projektach mamy mimo wszystko bardzo fajne punkty wejścia. Rzecz jasna nie dla wszystkich, ale niektóre alty naprawdę całkiem przyjemnie dostały po dupie, zupełnie jak Sasha Grey w filmach przyrodniczych, niekoniecznie z Czubówną w roli lektora, także napiszcie, co tam aktualnie działacie na rynku. Zapraszam oczywiście na telegramowy kanał informacyjny, jeżeli nie chcecie przegapić nadchodzących materiałów. Link znajdziecie w komentarzu pod filmem.
Na czwarty poziom wleciała nowa seria i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia, bo na ten moment biorę się do pracy nad nowymi filmami z racji tego, że mamy pewne zaległości wynikające z tej długiej przerwy świąteczno-sylwestrowej, które chciałbym szybko nadrobić. Polecam oczywiście rejestrację na giełdzie Nexo, na której znajdziecie darmową kartę do płacenia kryptowalutami w sklepach bez konieczności zamiany tego na fiaty. W tym miejscu oczywiście zaznaczam, że giełda Nexo także dość dobrze tutaj wyszła z ostatniej bessy, w związku z czym rozważane są między innymi launchpoole, launchpady, to wszystko być może pojawi się na tej giełdzie w przyszłości, więc moim zdaniem warto już tą giełdą się zainteresować teraz, tym bardziej, że giełda posiada licencję Polskiego Ministerstwa Finansów i oferuje jedne z najwyższych, o ile nie najwyższe procentowo zyski ze stakingu różnych kryptowalut, w tym również stablecoinów aż do szesnastu procent na U S D T. Bardzo polecam zapoznać się z tą giełdą. Raz jeszcze przypominam, to nie jest porada finansowa. Widzimy się niebawem. Tymczasem to wszystko. Do usłyszenia. Cześć.